Jak poprawnie zrobić bułgary z zaangażowaniem pośladka, a nie czworogłowego uda. Lecimy. Krzesełko, odmierzamy, hop, mamy odległość. Stawiacie stopę na krześle tak, żeby piszczel nie szorował o krawędź ławki, czy krawędź krzesła, czy krawędź tam łóżka, obojętnie na czym będziecie mieli stopę. Uciekamy kolanem nogi zakrocznej i bioderkiem w tył, tak jakbyście chcieli kolanem pójść tutaj pod krzesło. Zobaczcie, hop, tak. Kolano tutaj nogi wykrocznej nie musi być w linii kostki, może właśnie pójść troszeczkę do przodu. Odrobinkę kładziecie się na czwórkę, szyja może być przedłużeniem kręgosłupa, tak. Ja tak czasem chowam brodę, natomiast patrzcie najlepiej przed siebie. Uciekamy nogą zakroczną pod krzesełko, wychodzimy ku górze. Kolano nogi zakrocznej pod krzesełko, bioderko tam daleko kładziemy. Zobaczcie, tu kolano może uciec, nie musi być w takiej linii prostopadłej do kostki. Hop, wychodzimy ku górze. W tym momencie bardzo mocno angażujemy pośladek, a odciążamy czwórkę nogi przedniej. Tyle.